Jak znaleźć odpowiedniego partnera czy kandydata na męża? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Król kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Paź pentakli. Wynik, odpowiedź, rada, głupiec. Sedno, król kielichów. To jest ojciec, mąż, partner, wartości duchowe, odpowiedzialność. To jest osoba, która jest skłonna pomagać. Jest otwarta, szczera, gotowa, aby się dzielić. Jeżeli człowiek na siłę zacznie szukać dla siebie partnera, to wtedy przeoczy ważne kroki rozwojowe, które mają jego wnieść na wyższy poziom. To wejście na wyższy poziom jest po to, aby człowiek właściwie ocenił swoją sytuację i przede wszystkim dobrze ocenił swojego potencjalnego partnera. Sprawa, która kiełkuje w Twoim umyśle, ma szansę na realizację. Jeżeli jedna ze strony nic nie czuje do strony przeciwnej, to po co być w tym związku? Marnować sobie lata życia. A po czasie przyjdzie porażka i wstrząs. Co wychodzi naprzeciw? Paź pentakli. Paź pentakli pokazuje niedojrzałego partnera, który może mieć wahania, wątpliwości, zmienne nastroje. I taka postawa źle wpływa na związek. Jeżeli chcesz spotkać kogoś nowego, to trzeba zmienić nastawienie do życia. To też jest brak szczerości. Wynik, odpowiedź, rada, głupiec. W dzisiejszych czasach jest duży deficyt w mężczyznach. Jeżeli szukasz kandydata na partnera, to on powinien mieć taką podwójną cechę. Pierwsza cecha jest taka, że on powinien być pewnym siebie. Powinien stać w miejscu. Powinien zajmować się pomocą dla innych, a w szczególności powinien nieść pomoc swojej wybrance. A druga cecha jest taka, że kiedy on w nocy przebudzi się, to żeby miał kobietę, która leżałaby koło niego, bo on też ma prawo poczuć się samotny i będzie potrzebował takiego ciepła kobiecego. Kolejną ważną cechą jest jego honor, czyli on nie powinien publicznie podważać jej honoru czy mądrości.
Prawdziwy facet, który będzie cię kochał, to jest taki, który nie będzie u ciebie szukał seksu. Jeżeli jego wyznacznikiem i główną potrzebą są jego potrzeby seksualne, to on nie nadaje się na partnera czy męża. I nie chodzi mi, że nie powinno być seksualności. Seksualność powinna być. Ale kiedy seks jest dominatorem, to wiadomo, że ten związek jest skazany na porażkę. Dojrzały mężczyzna to jest taki, który potrafi ponieść stratę i ofiarę. Większość mężczyzn jest egoistami. Prawdziwy facet to jest taki, który próbuje okiełznać swój egoizm. Również zobacz, czy on ustępuje ci, ale ty jemu też ustępuj. Zobacz, czy on jest otwarty na ciebie. Czy szanujecie się. Jeżeli on tych wszystkich cech nie posiada, no to Fiercykowi podziękuj. Panu już dziękuję. Szukaj sobie kogoś bardziej dojrzałego. Kobiety szybciej dojrzewają od mężczyzn. Jeżeli on nie goni cię ze swoją dojrzałością, to co trzeba powiedzieć? Następny proszę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.